Stworzyć milionowy biznes w niecałe cztery lata. Historia naszego klienta, Marka z Poznania. Jestem właśnie pod naszym magazynem na Targówku, gdzie będziemy rozładowywać kontener dla Marka. Dodam jeszcze, że wartość towaru w tym kontenerze po cenach w Chinach to jest ponad pół miliona złotych. Tak to wygląda w środku. Za mną chłopaki walczą z kartonami, już wojują z nimi od chyba dwóch godzin. Zajmie, myślę, im to jeszcze jakieś cztery pięć godzin. Paletujemy wszystkie kartony na palety, tak żeby łatwiej potem było je przetransportować. Dodatkowo każdy karton ważymy, notujemy wagę i porównujemy z wagami w Chinach, czy nic nie zniknęło po drodze. Odnośnie samego Marka, jest to naprawdę złoty człowiek, który zaczynał tutaj jakieś niecałe cztery lata temu w imporcie z Chin od zamówień za kwoty mniej więcej poniżej dziesięciu tysięcy złotych. Tak jak piszecie mi w komentarzach, że to się nie opłaca, bo ZUS, cło, V A T, podatki i tak dalej. Tak naprawdę pisanie takich komentarzy na pewno jest dużo łatwiejsze niż zaczęcie takiego biznesu. Z drugiej strony nie jest to też takie łatwe, bo w tej branży każdy chciałby rozkręcić biznes do milionowych kwot. I liczy się tu tak naprawdę kreatywność, poświęcenie pracy, ale również to, że na przykład ktoś po zarobieniu